Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
W wymuszone zmiany w Ruchu Chorzów, ale o tym będziemy mówić za chwileczkę.
To tak a propos muzyki. Wracamy za chwilę. Lukic 17, Leśniak Paduk 28 i Karasiński numer 38 w linii pomocy. Na wahadłach Moskwik 11, Sokół numer 7, Ciepiela 10, Proczek 8, Plewka 80. To środkowi pomocnicy.
I Znicz Pruszków na pewno będzie chciał doskoczyć do Stali Mielec, która jest na 15. miejscu, a Ruch Chorzów na pewno przynajmniej chciałby ten okres odpoczynku i nie zdecydował się na strzał, natomiast to jest chyba błędna decyzja. Gra do tyłu to zawsze będzie <laughs> błędna decyzja.
Karasiński, za lekkie to zagranie, Sokół do Majewskiego, Majewski potrafi coś wyczarować, szansa dla Znicza, 1-0, jak to się szybko wszystko potoczyło, Bąk, o którym wspominałeś, reprezentant Polski do lat 20, wpisuje się na listę strzelców, 18 minuta, Znicz prowadzi 1-0.
Ale mówiłem przed chwileczką o tym, właśnie Bąk zdecydował się na oddanie strzału w polu karnym. Bardzo, bardzo precyzyjne uderzenie, piłka poleciała tuż przy słupku i
Mezgrani. Mezgrani z dystansu, Misztal z drobnymi problemami, jeszcze wmieszał się w to wszystko Kolar, tam było bardzo blisko przewinienia. Dobrą dyspozycję Moskwika, który interweniował dwukrotnie. Teraz Nagamatsu przejął piłkę, Nagamatsu do Kolara, Kolar do prawej nogi, Kolar, uderzy Kolar, broni Misztal! Świetnie interweniuje bramkarz Znicza,
z lewej nogi na prawą.
A przed momentem Lukic zagrał tak, jakby chciał, żebyśmy mieli okazję i czas na obejrzenie powtórki. No i tak też się dzieje. Kolar zrobił... Natomiast Mezgrani to jest piłkarz bardzo uniwersalny, potrafiący grać i na boku obrony, i jak widać jako skrzydłowy. Ależ teraz chciał zaskoczyć Misztala, to się nie udało. Próba... Nagamatsu, dosyć przypadkowo ta piłka powędrowała w pole karne Pruszkowian, no i strzał z dystansu Karasińskiego. W tym spotkaniu, jeżeli chodzi o pierwszą odsłonę, jeszcze przy piłce zawodnicy Struchara. O 14:30 Pogoń Siedlce gra z Wisłą Kraków, Górnik Łęczna później podejmuje ŁKS Łódź i Polonia Warszawa zagra z Odrą Opole o 19:30, a oczywiście jutro jeszcze Karasiński, Karasiński odważnie, przebojowo, Karasiński i Misztal. Musiał się wyciągnąć bramkarz Znicza.
Majewski sprytnie zakończone to zostało strzałem. Jeszcze okazja, wybijają zawodnicy niebieskich z linii. Po strzale Koprowskiego robi to Leśniak Paduch, ale tutaj może się cieszyć Radosław Majewski, że jeszcze gra w tym spotkaniu. Borecki przed pole karne, Nadolski. Akcja dwóch rezerwowych Znicza Pruszków. No i znowu Borecki może się spokojnie rozglądać, do kogo zagrywać tę piłkę. Wybrał Majewskiego. Jak najbardziej logiczne rozwiązanie. Majewski schodzi do prawej nogi. Majewski! Nie ma gola! Jest dobitka 2-0! Ależ dużo dobrej roboty wykonał w tej sytuacji Majewski, a spuentował to Bąk. 2-0 w 80. minucie prowadzi Znicz Pruszków.
Na pełnym sprincie. Tak, tutaj widzimy, właśnie o tym mówię. Świetne zejście do środka boiska, uderzenie bardzo precyzyjne, słupek. No i tutaj widzimy, tylko formalnością stała się bramka.
No i Manosa w tym spotkaniu. Bąk natychmiast doskoczył do tej piłki. Miał pewnie też trochę szczęścia, że ona się odbiła w taki, a nie inny sposób. Ale świetny mecz Bąka. Daje grać młodym piłkarzom w końcówce tego spotkania Waldemar Fornalik. Doskonała okazja do tego, żeby się pokazać w trudnym momencie. Jest dobre zagranie, jest gol samobójczy. No i proszę, wszystkie bramki autorstwa Znicza Pruszków. Jak kieruje piłkę do własnej bramki. Trudne to było zagranie także dla obrońcy, stąd też taki, a nie inny efekt. No i robią nam się emocje w końcówce tego meczu.
Będzie bardzo ciekawie. Mamy jeszcze 4 minuty plus to, co doliczy pan sędzia. Ale ciekawe to będzie, pomimo tego, że piłka mogła być sucha.
I triumfuje trener Znicza Peter Struhar. Cieszy się Znicz Pruszków, bo wygrywa po raz pierwszy od 4 października 2025 roku. Wtedy Znicz pokonał Śląsk Wrocław. Dzisiaj wygrywa.